Od zwycięstwa piłkarze puławskiej Wisły rozpoczęli rundę rewanżową. Rywalem w pierwszym spotkaniu nowej serii rozgrywek był zespół Wólczanki Wólka Pełkińska. Spotkanie odbyło się w Stalowej Woli na sztucznej nawierzchni Podkarpackiego Centrum Piłki Nożnej. Ten właśnie obiekt zgłosiła Wólczanka jako boisko rezerwowe w sytuacji braku możliwości rozegrania meczu na stadionie w Wólce Pełkińskiej. Podobnie jak w rundzie jesiennej, zwycięstwo nad rywalami z Podkarpacia nie przyszło Wiślakom łatwo. Już na samym początku dobrą okazję do strzelenia bramki miał Adrian Paluchowski, później także Krystian Puton. Jednak dogodnych sytuacji nie udało się wykorzystać. Pomimo dominacji Wisły gospodarze nie zamierzali meczu odpuścić. Stworzyli sobie także kilka ciekawych sytuacji do zdobycia bramek. Jednak albo Kacper Kołotyło, albo defensorzy Wisły radzili sobie skutecznie z tymi sytuacjami. Gol dla Puławian padł dopiero w trzydziestej siódmej minucie, gdy dośrodkowanie z lewej strony wykorzystał Adrian Paluchowski. Do przerwy Wisła prowadziła więc z Wólczanką jeden do zera. W drugiej połowie gra mocno się zaostrzyła. Sędziowie dopuścili do brutalnej gry, czego dowodem są czerwone kartki. W osiemdziesiątej minucie czerwony kartonik ujrzał zawodnik gospodarzy, a w doliczonym czasie gry boisko musiał opuścić Emil Drozdowicz. Na szczęście w tym meczu nie padła już żadna bramka i Wiślacy mogli się cieszyć z pierwszego ligowego zwycięstwa po zimowej przerwie. Piłkarze Mariusza Pawlaka po dwudziestu jeden kolejkach przewodzą stawce. Na swoim koncie mają pięćdziesiąt jeden punktów i odskoczyli drugiemu zespołowi w tabeli Sokołowi Sieniawa na osiem punktów. Kolejne spotkanie już w najbliższą sobotę o piętnastej. Do Puław przyjedzie zespół Jutrzenki Giebułtów. Mecz rozgrywany będzie prawdopodobnie bez publiczności. Nie wiadomo także, czy areną zmagań będzie główna płyta stadionu Mosir, czy też może boczne boisko ze sztuczną nawierzchnią. Wólczanka Wólka Pełkińska, Wisła Puławy zero do jednego. Bramkę w trzydziestej siódmej minucie zdobył Adrian Paluchowski. Podopieczni Mariusza Pawlaka zagrali w składzie w bramce Kołotyło, dalej Kubań, Pielach, Cyfert, Cheba, Skałecki, Ednilson, Brągiel, Krystian Puton, Wiech, Kondracki, Drozdowicz, Kacprzycki, Bartosiak i Paluchowski.